Yo! Ohaya dattebayo! Z tej strony Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry Naruto Ultimate Ninja, oczywiście na konsolę PlayStation 2.
Good of you to come. Play through the story with your favorite character as the hero. Select the scenario you want to play.
No i tak, oczywiście gramy kolejny scenariusz, kolejną postacią i zagramy sobie Shikamaru Narą, więc no dzisiejszym bohaterem będzie właśnie Shikamaru Nara i jego saga będzie grana. Nie czuję, że rymuję, hehe. No, także zapraszam was do oglądania.
Shikamaru Nara Saga.
Now then, the story begins.
Dangerous person! The sand monster hungry for blood!
I'll kill you if you get in my way.
I know you're strong, but I think I can handle it myself. To some extent, anyway.
I'll say it again. I'll kill you if you get in my way. He.
Okej, więc pierwsze starcie dosyć ciekawe, bo z Gaarą tak naprawdę, no nie oszukujmy się, do tego starcia nigdy nie doszło, więc no troszeczkę tutaj giereczka no dodaje już takich scenariuszy od siebie, żeby troszeczkę urozmaicić tą grę.
Man. Naruto sure knows. Enough with the song and dance. Let's get to the fight.
No i jednak Gaara, no nie oszukujmy się, wciągnąłby Shikamaru dosłownie nosem. No ale tak, no Shikamaru oczywiście pochodzi właśnie z wioski liścia. Jest w bodajże chyba 10. drużynie, z tego co kojarzę, tak jest, drużyna 10. Oczywiście w drużynie jest z Ino i właśnie z Chojim, ze swoim ulubionym przyjacielem, no najlepszym przyjacielem. Tak, i właśnie Shikamaru jest dosyć nietypową postacią, ze względu na to, że jak większość postaci od razu rwie się do walki. Shikamaru jest taką postacią, która no jemu się nie chce dosłownie, może tak, na takiej zasadzie, ale za to jest bardzo inteligentną postacią, ponieważ Bardzo przemyśla swoją technikę, daną sytuację i stara się właśnie wyjść z niej jak najlepiej może. I przede wszystkim, co jest najważniejsze, jeżeli wie, że z czymś sobie nie poradzi, no to w ogóle w to nie wchodzi, nie zaczyna tego robić. To jest dosyć ciekawe.
Ugh.
Jego techniką, którą się posługuje jako jego jutsu, są to oczywiście właśnie cienie, które teraz tutaj macie zaprezentowane.
Shadow Possession Jutsu! Phew. I'm just getting started. Ha! Hi! Ho! Not bad at all. What a drag. And take this! Konoha Sacred Technique, True Shadow Binding Jutsu! There! Whoops, looks like I went a little overboard.
Ups. No i Gaara dostaje bęcki, okej. Także zobaczymy, co będzie działo się dalej.
Ugh, I'm sick of this.
I can't move.
If you just listen to me, I'll let you go.
Okej, także Gaara pokonany. Fajnie, fajnie. Także jestem ciekaw, kogo dadzą nam do walki następnego, bo Shikamaru, można powiedzieć, że swoje walki, ogólnie swoje umiejętności dopiero pokazał na egzaminie. Także zobaczymy, co będzie dalej.
Annoying guy, Neji Hyuga.
Stop sneaking around and come on out.
I can't believe I got caught by such a pain in the butt.
Not to my taste.
Man, I'm all fired up. I guess whatever happens, happens.
Okej, więc następną postacią będzie Neji.
Clouds are sure nice.
Ciekawe.
Then I'll call your bluff.
W sumie to starcie też by mogło być ciekawe, bo Neji nie jest pierwszym lepszym czereśniaczkiem do bicia. <laughs> O Jezu, już mnie tutaj paruje, czyli używa takiej kontry jakby. No tutaj mamy możliwość właśnie użycia Chojiego, że tak to brzydko powiem, a on znowu mnie paruje. Bardzo nieładnie z jego strony. W ogóle swoją drogą też Shikamaru to drugie jutsu, nie ultimate, tylko ten zwykłe jutsu, że tak to sobie nazwę, też ma właśnie pery. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się to wykonać. Z swego czasu pamiętam, jak grałem ze znajomymi, to często i gęsto lubiłem właśnie grać Shikamaru ze względu właśnie na to pery. No wiadomo, kiedy grasz z ludzką osobą, ta osoba dosyć często i gęsto napiera na ciebie.
Ojojoj, tutaj ten Ultimate Jutsu. Całe szczęście udało się z tego wyjść.
Just give up.
Nie, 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 żadne give up, żadne give up. Spokojnie, Shikamaru, damy radę. Dobra, odpalamy od razu dwójeczkę i lecimy.
Shadow Possession Jutsu!
Technika cienia. Właśnie Shikamaru pochodzi z klanu Nara i właśnie cały klan, cała rodzina właśnie posługuje się techniką cienia.
Not bad at all. What a... And take this!
To jest dosyć ciekawe.
Konoha Sacred Technique, True Shadow Binding Jutsu! There! Whoops, looks like I went a little overboard.
I wszyscy w ogóle członkowie klanu Nara są dosyć inteligentni, no bardzo strategicznie podchodzą do walki. To jest też dosyć ciekawe, że właśnie oceniają wszystko, co jest tylko możliwe, jeżeli chodzi o bitwę, czy też walkę.
Whew. So it's finally over.
I was careless.
I can fully control my shadow, making it grow and shrink.
No okej, Shika rozwala Nejiego. Co prawda ta walka w oryginale no też nie miała miejsca. Shikamaru chyba po raz pierwszy walczył z niejaką Kin Tsuchi, to była ninja z wioski dźwięku.
Thermal Blood Idiot! Rock Lee's Challenge!
My name is Rock Lee. You let me see your shadow possession jutsu. By all means, I would like to fight you.
Why do I have to fight you?
Now, please show the skill that was good enough to beat Neji.
Man, what a drag. Go away.
No widzicie, właśnie Shikamaru jest taką osobą, która nigdy się nie pcha do walki, jemu się po prostu nie chce, on woli sobie
Clouds are sure nice.
Please watch, Guy Sensei.
pochillować, pooglądać chmurki na niebie. <laughs> No i tak jak właśnie mówiłem wcześniej, Shikamaru chyba taki pełen swój wachlarz umiejętności dopiero pokazał w walce właśnie, po raz pierwszy oczywiście, z właśnie tą Kin Tsuchi podczas właśnie trzeciego etapu egzaminu na właśnie Chunina.
Tam pokazał tą swoją technikę cienia w pełnej okazałości. Co prawda też miał okazję spotkać ninja właśnie dźwięku i przy okazji uratować drużynę właśnie Naruciaka, Sakury, jak i Sasuke. Tam dosyć dużo tych ninja z wioski liścia się wtedy pojawiło, żeby pomóc właśnie tej trójce. I w sumie dobrze, bo wtedy właśnie dużo postaci miało okazję się zaprezentować, jak walczą, czym się posługują i tak dalej, i tak dalej. Także fajnie. O, tutaj właśnie, kiedy tak <laughs> zasłania się ręką, robi takiego pseudo-daba, że tak to brzydko nazwę, Shikamaru, to wtedy właśnie wykonuje to pery, czyli to takie jakby zwykłe jutsu. Jak wtedy właśnie Lee by mnie zaatakował, kiedy ja robię tego, no nazwę to jeszcze raz brzydko, daba, no to po prostu go skontruję. Zobaczymy, czy <laughs> uda mi się. Na razie kompletnie ten komputer nie chce mnie atakować, także brzydko z jego strony. No ale no nic, no nic, no nic. No chodź, chodź, daj się złapać. O właśnie. Cyk. Chodź ty. W ogóle nie wiem, czy zwracałem na to uwagę, ale chyba nie, że Lee jest jedną z postaci, tak jak większość, kiedy się teleportuje, znika, co nie? Zmieniając po prostu swoją stronę, co nie? No to właśnie większość zostawia po sobie taki pieniek drzewa, a właśnie Lee zostawia po sobie taki no dymek.
What?
No widać, że po prostu jest szybki, nie? Unika właśnie danego ciosu. No, to tak to chciałem powiedzieć. Oczywiście ta wielka <laughs> kula jest to oczywiście Choji, czyli właśnie najlepszy przyjaciel Shikamaru. Warto o tym wspomnieć.
Ooh, so it's finally over.
No i tam też Ino się pojawia, ta blondyna, która tak się drze. <laughs>
If you're a ninja, grasp the conditions and the terrain and fight.
Excellent. Just what I would expect of one who defeated Neji.
Okej, Lee dostaje bęcki. No sądzę, że raczej na tym poziomie Lee wciągnąłby też noskiem Shikamaru. Ale walka by była na pewno ciekawa. Kombinowałby tymi cieniami Shika. Zobaczymy, kto będzie następnym.
Annoying woman! Sakura Haruno!
Man, what a drag. And it's tough with a girl as my opponent.
You'll get burned if you underestimate me, thinking I'm a girl. Come at me like you mean it, Shikamaru. Rip her apart! Shikamaru, slam Sakura with a 16-hit combo!
Men must not lose to girls. Well, I guess I'll fight.
Właśnie tu jest ciekawy tytuł tej walki, że kolejna kobieta, bo właśnie Shikamaru, kiedy zaczęły się już egzaminowane walki, tak to mogę nazwać, to Shikamaru zawsze walczył z dziewczyną. Właśnie tak jak mówiłem, w trzecim etapie walczył właśnie z tą Kin, a w finałowym etapie właśnie walczył z Temari. Jest to oczywiście dziewczyna z drużyny Gary, posługująca się wachlarzem, takim bardzo dużym wachlarzem swoją drogą. No i ta walka była dosyć ciekawa, że tak to powiem, bo Shikamaru dosyć inteligentnie podszedł do tej walki i właśnie pokazał swoją inteligencję podczas walki.
Shadow Possession Jutsu!
Właśnie Asuma i Choji dobrze wiedzieli, że Shika jest inteligentnym gościem i no, zwraca uwagę na wszystko dosłownie podczas walki.
I'm just getting started. Oh, not bad at all. What? And take this!
Między innymi na przykład właśnie na pogodę, wiatr między innymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Konoha Sacred Technique, True Shadow Binding Jutsu! There! Oops, looks like I went a little over.
I było właśnie, był taki motyw, że przeczekał w ukryciu, ludzie już tam narzekali dosłownie na walkę, że jest ona nudna i w ogóle, a on cierpliwie po prostu czekał, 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 aż delikatnie słońce opadnie i da możliwość mu po prostu no dalszy zasięg posługiwania się cieniem.
Mine.
To było dosyć ciekawe. Dobra, zobaczymy, czy wejdzie mi ten trzeci poziom właśnie Ultimate Jutsu, bo też bym chciał go wam zaprezentować. No, no, chodź tutaj, Sakura. Ojojoj, żeby nie dostać. Okej, dobra, zablokowane. <laughs> Tutaj sobie jeszcze Saska używa do pomocy. Bardzo ładnie ze strony Sakury. Shika, nie daj się dziewczynie, nie możesz. Nie możesz. No, dobra. I lecimy.
Easier to fight over there!
Okej, zmiana lokalizacji. Okej, dobra, dobra. I myk, dobra, trzeci poziom, lecimy.
Leave the rest to me. Here I go!
This is the end! <sighs> What a relief. Stubborn.
Okej, Sakura dostaje bęcki, bardzo mnie się to podoba. Wracaj, kobieto, do kuchni, tam jest twoje miejsce.
So it's finally over.
<laughs>
Oh, I'm tired.
Can't believe I lost to Shikamaru.
No to uwierz, po prostu jesteś słaba. Tak. I Shikamaru by cię wciągnął nosem tak naprawdę. Ale no nieważne. Dobra. Zobaczymy, kto teraz będzie. Z kim będzie teraz walka. Też jestem ciekaw.
The dropout of the Hyuga clan, Hinata Hyuga.
Another girl opponent? You're in the same Hyuga clan, but there's a huge discrepancy between you and Neji.
Well...
Is that okay with you? Letting him say anything he wants? Take that guy out, Hinata!
What? But...
Okej, więc teraz by była Hinata.
Whatever happens, happens, I guess.
W ogóle jest to takie właśnie puszczenie oczka właśnie z tymi dziewczynami, że właśnie Shika <laughs> po raz kolejny walczy z dziewczyną. No bo właśnie nie ma Kin oraz Temari w pierwszej części Naruto Ultimate Ninja. Temari dopiero pojawia się w drugiej części, to już mogę tak delikatnie zaspoilerować.
Little.
Właśnie drugą część też bym chciał wam zaprezentować na tym kanale. Mam nadzieję, że też jak najszybciej. Okej, jedyneczka wchodzi, także Choji, lecisz. Warto też właśnie wspomnieć, że Asuma dosyć ciekawie podchodził do Shikamaru, żeby sprawdzać jego inteligencję i w ogóle, żeby ćwiczyć z nim taktykę, czy podejście ogólnie taktyczne.
What?
Po prostu grali w shogi między innymi, czyli takie troszeczkę jakby szachy. I właśnie tam Shikamaru no, ćwiczył tą inteligencję. No i też właśnie Asuma robił dość często i gęsto Shikamaru takie testy.
Can't be helped.
Dosłownie traktował go jak takie dziecko, które rozwiązuje jakieś zagadki, tak? I właśnie przez to widział, że no, w Shikamaru jest naprawdę bardzo wielki potencjał, jeżeli chodzi właśnie o jego podejście bitewne.
taktykę i tak dalej, i tak dalej.
Chakra recovery.
Coś mi to parowanie nie wychodzi, no niestety. No. Chodź, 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 chodź. Chciałbym cię jeszcze z cienia dziabnąć, jakkolwiek to brzmi. O ty cholero.
Naruto!
Niedobrze, bo będzie miała Byakugana. Dobra, ważne, że jej error wszedł, czyli nie zdążyła wklikać tam wszystkich guziczków podczas tego quick time eventu.
I won't run!
Ale ma Byakugana, co jest delikatnie mówiąc niepokojące, bo dobrze wiecie, że Byakugan zabiera czakrę. No nie, przestań! Hinata, uspokój się. Dobra, mamy dwójeczkę. Lecimy z
Shadow Possession Jutsu!
cieniami, czy cieńmi się mówi? <laughs> Mniejsza, nieważne.
Phew. I'm just getting started. Ha! Hi! Ho! Not bad at all.
Not bad at all. Cyk, te bomby są świetne.
And take this! Konoha Sacred Technique, True Shadow Binding Jutsu!
Ta ręka z cienia.
There! Whoops, looks like I went a little overboard.
Okej, Hinata pokonana. W porządku.
Whew.
Zobaczymy, co dalej się wydarzy.
Finally over. Men must not lose to girls.
Sure enough, I don't...
Ogólnie tak patrząc na postacie, które walczą typowo w zwarciu, myślę, że właśnie Shikamaru miałby z takimi postaciami problem, no bo on jednak nie jest typowym walczakiem, tylko no mówię, raczej inteligentnie podchodzi do walki, także właśnie taka Temari, no to idealnie do niego podpasowała, jeżeli chodzi o walkę. Dobra, zobaczymy, kto będzie dalej.
Cool group, lame group. Naruto Uzumaki is here!
I thought you'd stick with the uncool crowd like me.
If you're talking about the best man in the Leaf now, it's me! Believe it!
I didn't mean it like that.
Then I'll prove it to you. Believe it!
Okej, więc Naruto, dobrze, dobrze. No, ta walka też nie miała miejsca w oryginale, no ale no nic, jedziemy z tym.
Okay, I'm gonna fight! Believe it!
Warto też w ogóle wspomnieć, no bo tak jak widzicie, tutaj dzieją się akcje tego typu, że mamy właśnie ten egzamin na Chunina, przed tym jeszcze był ten chapter, czy tam arc z Zabuzą oraz właśnie Haku.
Leave the rest to me. Here I go! What a relief.
No i w zasadzie pierwsza część właśnie Naruto Ultimate Ninja opiera się głównie na tym.
Stubborn.
Głównie na tym właśnie bazuje, więc fajne. I od czasu do czasu, jak widzicie, co prawda ja głównie staram się walczyć na tej drugiej części mapy, ale na pierwszej części mapy, czyli tej bliżej, co nie, kamery, że tak to sobie nazwę, od czasu do czasu pojawia się taki ninja zamaskowany. O, właśnie tak, ten tutaj gentleman na środku. I on tak jakby, no nie wiem, zrzuca takie piórka. Te piórka powodują to właśnie, że w tym momencie Naruto przysnął. I właśnie kiedy był atak na właśnie podczas tego egzaminu, ostatniej właśnie fazy, co nie, no to właśnie tacy ninja się pojawili i właśnie całą publikę wszystkich dosłownie uśpili. Ale teraz słuchajcie ciekawostkę. Shikamaru był pierwszą osobą, która w ogóle tak jakby, co prawda czystym przypadkiem <laughs> wyszła z tego snu, ze względu na to, że on po prostu przysnął podczas tego egzaminu. Rozumiecie, nie? <laughs> Chłop po prostu przysnął na takim wydarzeniu i przez to, że on spał, to jutsu na niego tak jakby nie zadziałało. To było dosyć ciekawe. Ojojoj, tutaj Ultimate Jutsu pierwszy poziom wchodzi, bardzo nieładnie z twojej strony. Całe szczęście Naruto nie wklepuje tam guziczków, także w porządku. Też warto dodać, jeżeli chodzi o Shikamaru, że był on pierwszą osobą, która domyśliła się, o co chodzi w pierwszym etapie egzaminu, czyli że po prostu uczestnicy muszą ściągać i pomagać swoim po prostu partnerom z drużyny. Miało to po prostu na celu pokazać im, że w każdej sytuacji no, trzeba węszyć, trzeba sprawdzać, trzeba być czujnym, doszukiwać się wszelakich informacji. No i przede wszystkim ostatnie zadanie, które właśnie polegało na tym, że trzeba było postawić wszystko na szali. No jeżeli egzaminator główny powiedział, że no jeżeli tego egzaminu, przepraszam, tego zadania nie zaliczą, no to niestety nie będą mogli chyba awansować wyżej, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o rangę, więc no po prostu musieli zaryzykować, więc no podjęcie ryzyka też tutaj wchodziło w grę.
Leave the rest to me. Here I go! What a relief. Stubborn.
Dobrze, Naruto dostaje bęcki, okej.
So it's finally over.
Zobaczymy, co będzie dalej.
So you are uncool. I was wrong about you.
Dang it, that was practice! Believe it!
Fine, fine. You're cool, okay?
But to think Shikamaru's that strong.
Now that all this is done, I'll relax.
Huh. You're hopeless.
I'm a slacker at heart. I only became a ninja to pay the bills. All I want to do is live life on my own terms, you know? I hate having to live my life bound to anyone. Shikamaru Nara Saga.
Okej, no jak widzieliście właśnie tutaj Shika się relaksował, grając sobie w shogi z Asumą. No cała drużyna tutaj właśnie była zaprezentowana i no tutaj właśnie powiedziała bardzo słuszną sprawę, że Shika jest silnym ninją tak naprawdę, przez to jego podejście do walki, przez tą jego inteligencję. No, także. Mówię, Shikamaru jest interesującą postacią. W ogóle pamiętam taką sytuację, że był właśnie ten atak na tą wioskę liścia. I on sobie leży tak, takie wywalone ma i tak sobie myśli, że aha, może kiedyś znajdę dziewczynę, nie za ładną, nie za brzydką. W sumie to mi się może trochę nie chce. <laughs> Podoba mi się jego takie myślenie. <laughs> Naprawdę. Dobra. Cóż. W sumie to by było na tyle. Nie mam pojęcia jeszcze, co tutaj mogę dodać. Jeżeli będzie okazja, no to coś wspomnę później o Shikamaru, jakby tutaj się pojawił, albo już w drugiej części. Także cóż. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Ja was mogę zaprosić do innych materiałów na tym kanale. Ja byłem Nero. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i yo!